Daria Pacańska, witam i zapraszam. Jak donoszą specjaliści, Polska jest najbardziej zanieczyszczonym krajem Unii Europejskiej. Czy powinniśmy zacząć obawiać się o nasze zdrowie, a nawet życie? W studiu goście Leszek Samborski, Kongres Nowej Prawicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Adam Ostolski, Partia Zieloni. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, wygląda na to, że sytuacja jest krytyczna, można by powiedzieć. Polski alarm smogowy donosi, że czterdzieści pięć tysięcy osób rocznie w Polsce ginie w związku z zanieczyszczonym polskim powietrzem. Co zrobić? Czy, czy jest jakaś na to rada? Czy możemy jeszcze zaradzić tej sytuacji?
To są dane Komisji Europejskiej, precyzyjnie rzecz ujmując, te czterdzieści, czterdzieści pięć,
Tak, ale tutaj polski alarm smogowy to nagłośnie.
czterdzieści pięć tysięcy osób i za to odpowiadają w dużym stopniu zanieczyszczenia w miastach, ponieważ sześć polskich miast znajduje się w pierwszej dziesiątce najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie. Przy czym w większości miast, na ten temat mamy raport Najwyższej Izby Kontroli z ubiegłego roku, w większości miast głównym źródłem tych zanieczyszczeń powietrza jest tak zwana niska emisja z ogrzewania domów węglem, często miałem albo śmieciami, ale w Warszawie,
Tak, i to się przenosi też na inne miasta w Polsce. Ta, ta sytuacja już nie jest tylko ograniczona do kilku tych miast.
ale w Warszawie, w Warszawie akurat siedemdziesiąt procent zanieczyszczeń powietrza to jest transport samochodowy. To nie, nie jest ogrzewanie domów, tylko to jest przeciążenie miasta autami.
Mhm. Mhm. Y, czyli co, nie jeździć samochodami?
No tak, będziemy jeździć końmi, ale konie też są niebezpieczne, bo wypuszczają gazy i one też będą zatruwały. Też już wiem, że są takie obliczenia, ile to krowy wypuszczają. Nie, to jest po prostu no, jakaś histeria z tym ostatnim miejscem. Poza tym te same badania twierdzą, że na przykład Bułgaria jest w porywach na ostatnim miejscu, a my nie, że tych śmiertelnych ofiar to jest nie czterdzieści pięć, a czterdzieści trzy albo czterdzieści tysięcy. Nie wiem, jak to jest liczone. To są po prostu śmieszne y, sprawy. Nie damy rady i nie, i nie ma takiej potrzeby, żeby zatrzymywać rozwój, postęp. Tutaj wszyscy przyjechaliśmy do tego studia. Nawet jeżeli przyjechaliśmy tramwajem, co jest niemożliwe, żeby z każdego miejsca dojechać tramwajem, to tramwaj też ma energię elektryczną, która jest produkowana,
Ale nie zostawia spalin.
no, jak to nie zostawia spalin? No jest produkowana z, z węgla brunatnego, no więc
Albo może być, ale może też być produkowana ze słońca czy z wiatru w przyszłości.
jasne, i z wiatru jest produkowana i co się potem dzieje z tymi wiatrakami?
Albo z biomasy.
A co się dzieje z tymi wiatrakami?
W Wielkiej Brytanii coraz więcej autobusów na przykład jeździ na y, y, biomasę, więc y, energię można czerpać też z czystych, y, z czystych źródeł.
No, można, tylko ile ona kosztuje.
Nie, jest, jest już,
Tylko ile ona kosztuje? Czy przy każdym domu w Warszawie postawimy sobie przetwornik biomasy?
Właśnie, czy jesteśmy w stanie y, tak
jest już, jest już konkurencyjna w stosunku do energii z innych źródeł.
Nie jest konkurencyjny.
zmienić nasze środki transportu, żebyśmy mogli Właśnie korzystać z tego, o czym pan mówi.
To zdecydowanie rozmija się pan z faktami. Jeśli chodzi o ceny energii. To na, najpierw trzeba zacząć od zmiany projektowania, planowania miasta. Jeśli w mieście się poszerza ulice, jeśli się buduje nowe mosty tam, gdzie nie są potrzebne, jak most Krasińskiego, jeśli nie buduje się natomiast dla odmiany takich rozwiązań jak park and ride, które umożliwiają przyjazd do miasta, zaparkowanie i poruszanie się dalej transportem miejskim, to nie ma co się dziwić, że tych samochodów jest tak dużo. W Warszawie problem jest taki, że ceny komunikacji zbiorowej są wysokie dla osób mieszkających pod Warszawą. Między pierwszą a drugą strefą jest bardzo duży skok w cenach biletów, więc mamy jakieś czterysta tysięcy samochodów, które codziennie wjeżdżają do miasta.
A co z tym zrobić, żeby te bilety były tańsze?
Można obniżyć oczywiście ceny tych biletów, albo zainwestować w większe no, miasto, miasto.
To znaczy, kto ma zainwestować? Miasto. A miasto to, to kto? Skąd miasto ma pieniądze?
Miasto. Miasto to my, miasto to my.
A miasto skąd ma pieniądze?
Miasto ma od nas pieniądze i ja bardzo bym chciał, żeby miasto moje pieniądze wydawało na troskę o moje zdrowie i o zdrowie, i o zdrowie moich przyjaciół, mojej rodziny, a nie, a nie na luksusy dla grupki uprzywilejowanych użytkowników transportu kołowego.
Skąd miasto ma pieniądze? Pańskie pieniądze. Pańskie pieniądze. Więc proszę pana, proszę pana, grup, pan nie jeździ samochodem?
Ja panu coś powiem. Jeżdżę taksówką, jeśli trzeba, wyjątkowo wtedy, kiedy trzeba.
Rozumiem, czyli taksówki, taksówki nie wydzielają spalin.
Jeśli trzeba, bo czasem każdy potrzebuje samochodu raz, dwa, trzy razy w miesiącu i wtedy można spokojnie pojechać taksówką. Panu coś powiem. Moi znajomi mieszkają pod Krakowem, w, w Krakowie właściwie, w Nowej Hucie i ich dwumiesięczne dziecko miało ogromne problemy z oddychaniem. Poszli do lekarza i lekarz powiedział, jak państwo się muszą wyprowadzić, po prostu nie ma szansy, żeby dziecko w mieście, w którym jest tak zanieczyszczone powietrze, było zdrowe. Ale nie, nie jest tak, że wszyscy będą się mogli wyprowadzić, czy że to jest jakieś rozwiązanie. Są miasta na świecie, które inwestują w czyste powietrze, są miasta, które y, mają taki plan, żeby w, w przeciągu dwudziestu do trzydziestu lat w ogóle nie było trzeba tam było używać samochodu.
Mhm. Według pana to...
To są miasta takie jak Hamburg czy Helsinki, a nie jakieś miasta trzeciego świata.
Ale co to znaczy miasta trzeciego świata, proszę pana? W miastach trzeciego, w miastach trzeciego świata yy, nie ma tylu samochodów, yy, więc proszę tak nie mówić.
Warszawa jest miastem trzeciego świata. Jest dużo więcej samochodów niż, jest dużo więcej samochodów niż w rozwiniętych miastach europejskich.
Samochód to w ogóle nie ma najmniejszego znaczenia, czy, yy, wie pan, no przepraszam, ale tak powiem, czy pan słyszał o takim procesie fotosyntezy? Wtedy, wie pan, to coś takiego jest, lasy by nie rosły, gdyby nie było dwutlenku węgla. Po prostu, po prostu by nie rosły.
Proszę, proszę się o lasy nie martwić, dwutlenku węgla im nie zabraknie.
Państwo uratujecie lasy, ja wiem, po prostu to, to jest normalny, naturalny proces chemiczny, biologiczny, który występuje od tysięcy lat i nie ma co tutaj naprawdę panikować.
Ale to sądzi pan, że dziecko moich znajomych miało problemy z oddychaniem, zaawansowaną chorobę płuc w wieku dwóch miesięcy z powodu naturalnych problemów yy, przyrodniczych?
Proszę pana, z całym szacunkiem, z całym szacunkiem dla pańskich znajomych i ich dziecka, ja współczuję, natomiast w Polsce umierają również dzieci i ludzie dorośli z zupełnie innych przyczyn.
A w tym czterdzieści, w tym czterdzieści pięć tysięcy osób z powodu zanieczyszczenia powietrza.
Z różnych innych przyczyn umierają. czterdzieści pięć czy czterdzieści, czy czterdzieści, czy czterdzieści trzy?
Nie bag-, nie, nie bagaleti-, nie bagatelizowałbym tego.
Przecież to jest, wie pan, przecież to jest powietrze.
Tytułem zakończenia, bo już musimy niestety kończyć, czy jesteśmy w takim razie zdolni do tego, żeby ograniczyć, nie wiem, przejazdy samochodem do tych właśnie trzech, o których Pan mówił w miesiącu? Czy to jest w ogóle możliwe, bo musimy dojeżdżać do pracy, to są delegacje służbowe, no, są przeróżne historie, w których jedną z głównych ról, nie ukrywajmy, gra samochód.
Na pewno czasami samochód jest potrzebny, ale można dobrą polityką miejską, dobrą polityką transportową ułatwiać ludziom poruszanie się w inny sposób i do tego należy zdążać.
Mhm.
To przede wszystkim nie jest potrzebne. Nie jest do niczego potrzebne.
Musimy postawić kropkę. Bardzo dziękuję Panom za rozmowę.